Jak Państwo wiecie, rzeczywiście jutro będzie ten najważniejszy dzień w roku dla wielu dzieci, czyli Dzień Dziecka. My wyszliśmy z taką inicjatywą, że Dzień Dziecka tak naprawdę powinien być przez cały rok. Że o dzieciach trzeba pamiętać, dbać i kochać przez cały rok, nie tylko w Dniu Dziecka. Dlatego może dzień wcześniej robimy spotkanie, robimy też cały szereg imprez dla dzieci. Zorganizowaliśmy cztery rejsy, w których będą te dzieci uczestniczyć i każdy rejs zgodziła się objąć swoim patronatem inna osoba. I tak patronatem, patronatem objęły te rejsy następujące osoby. Pierwszy rejs to była pani przewodnicząca Dorota Jakuta, nieobecna. Drugim rejsem opiekuje się pani poseł Iwona Kozłowska, obecna tutaj. Trzecim rejsem, na który serdecznie Państwa zapraszamy, objął patronatem pan prezydent Bruski i czwartym rejsem opiekuje się pani Halina Janowska, dyrektor firmy Łuczniczka. Oprócz tych rejsów zorganizowaliśmy również dla dzieci zajęcia tutaj, na miejscu.
Też zaszczepiłam trochę w panu senatorze Kobiaku to, że nie wiem, czy państwo wiecie, on jest na ten rok dwa tysiące trzynasty Mikołajem. Jest również osobą, która ma ogromne serce i wspomaga nie tylko Bydgoszcz, Tuchole, ale również Gdańsk i Kaszuby.
W tej chwili poprosiłbym te osoby, które objęły patronatem rejsy, aby powiedziały, co, co kierowało nimi, że się zdecydowały poświęcić czas, a czasem i trochę pieniędzy. Jeśli można prosić.
Bardzo dziękuję panu senatorowi za tą piękną inicjatywę, ponieważ dzieci są najważniejsze. I dobrze, że ten dzień, Dzień Dziecka, jest tak wspaniale obchodzony, ale to, co, co podkreślił pan senator, ważne, żebyśmy pamiętali o naszych dzieciach, o młodym pokoleniu przez cały rok i podejmowali szereg ważnych inicjatyw, które wspomogą rozwój tego młodego pokolenia.
Na początku podziękuję panu senatorowi za tę inicjatywę, bo jest to cenna inicjatywa i gdyby więcej osób publicznych podejmowało tego typu inicjatywy, myślę, nasze dzieci były bardziej szczęśliwe. Dzień Dziecka, tak jak to już padło, to dwukrotnie powinien trwać cały rok.
Myślę, że to, co dzisiaj zaprezentowaliśmy, a są, jest to i muzyka, i zajęcia plastyczne, zajęcia literackie, że dzieci wyjadą z Bydgoszczy zaopatrzone i w wiedzę, i w emocje, i wiele pozytywnej energii.
Powiedzieć, że akurat w przypadku dzieci z Tucholi to nie są dzieci, jak powiedział pan senator, którym jest bardzo trudno. To są dzieci, które przyjechały tutaj jako wyróżnienie.
Á silfurá lýsir allan heiminn og augun blá skera stjörnuhimininn. Ég óska mér og loka nú augunum, já gerðu það, nú rætist það, ó nei. Á stjörnuhrap inn í hjarta springur flugvélabrag ofan í jörðu syngur. Ég óska mér og loka nú augunum, já gerðu það, lát það rætast. Allt gleymist í smá, smá stund, nú rætist það, opna augun, ó nei.